Właśnie wysiadłem w miasteczku Noain. Tak tutaj jest. Nawet ładne widoki, czasem brzydsze. A ja idę prosto i będę szukał akweduktu. Tutaj mam taką mapkę. Jakbym chciał sobie wcześniej, nie wcześniej, <laughs> jakbym chciał sobie kiedy indziej tu przyjechać, no to mógłbym sobie właśnie tak. Ja jestem gdzieś tutaj, gdzie jest napisane AP15, a tu jest wioska Tajonar i pracuję gdzieś tutaj pracuję. A jestem gdzieś tu, a tu jest akwedukt. I tutaj mogę sobie iść do jakiejś wioski, do drugiej, do trzeciej, do czwartej, jakbym chciał. A jak nie chcę, to nie. I tu mam strzałkę wskazującą, dokąd mogę iść. A tam mam akwedukt. Daleko, daleko w tle góra Monjardín. Tam dalej z wiatrakami góra, która się nazywa Perdon. I akwedukt ciągnie się tam i tam, i tam, i tam, i tam. No i ładnie tu. Pomiędzy dwoma filarami lepiej widać teraz górę Monjardín. Ten akwedukt kiedyś miał 93 łuki. No właśnie. I tam jedzie pociąg.
I właśnie ta linia kolejowa jest powodem tego, że jeden z łuków został poszerzony, żeby zbudować tę linię kolejową, a kolejne dwa łuki zostały zniszczone. O, właśnie tam, gdzie na końcu widać wieżyczkę, jeszcze chyba były dwa łuki więcej, bo tam budowano autostradę A15, chociaż nie jestem pewien, czy to nie była druga odnoga i z tamtej strony zburzono te dwa łuki. Tego to już nie wiem, bo tam też jest inna odnoga tej autostrady. W ogóle straszny tu hałas. A tak on wygląda już bardziej z bliska. Jest naprawdę wysoki. Nie wiem, ile ma metrów. A tutaj są zamontowane światła, bo ten akwedukt w nocy jest podświetlony i na pewno wygląda bardzo ładnie. Znaczy widziałem, jak w nocy wyglądał. Ładnie. No i tutaj jest jeszcze opisane, nawet więcej niż w Wikipedii. No, chociaż też i mniej nawet. No w każdym razie pomyliłem się. 97 łuków miał i 1250 metrów długości. A zbudowano go, skończono jego budowę w 1798 roku, co nie jest tu napisane, i prawie 100 lat dostarczał wody do Pamplony. Taki ładniutki, wysoki. No i taka jeszcze jedna panorama. A tutaj właśnie jest to miejsce, gdzie musiano wyburzyć jeden filar, żeby poszerzyć i móc zbudować przejazd linii kolejowej z Pamplony do Saragossy. O. Tam autostrada i ostatni rzut oka na akwedukt. 1250 metrów długości. I tam się ciągnie, ciągnie. A miasteczko Noain to tam widać między filarami wieżę kościoła i właśnie tam wracam. Miasteczko ponoć nieciekawe. No właśnie, tu się zaczyna Noain. A teraz jestem w ogrodzie przy kościele Świętego Michała w Noain. Takie spokojne miejsce na górce. Kościół jest gotycki z XIV wieku, bez jakichś specjalnych ozdób.